Da się w Polsce jeszcze zrobić serwis informacyjny, czy taki kanał informacyjny publiczny, że to nie musi wyglądać ani tak jak teraz, ani tak jak wcześniej, że to jest możliwe, natomiast yy, będzie to trudne.
Wiesz co, ja pamiętam, że T V P i telewizję publiczną no, Platforma likwidowała od zawsze. Ja nie wiem, czy oni nie mieli tego już gdzieś w tych pierwszych dokumentach, jak w ogóle Platforma powstawała. Zwolennikami likwidacji albo ograniczenia telewizji publicznej była część PiSu nawet, takiego, ci, ci politycy, którzy potem byli, którzy potem by przeszli no, z tej strony liberalnej niektórzy. Zawsze mówi to opozycja, przede wszystkim zawsze mówi to Platforma, kiedy jest w opozycji. No kiedy doszła do władzy, to się dzieje jak jest, że jest jeszcze więcej kasy pompowane w tą telewizję, a równocześnie ona jest okropna, no bo Jacka Kurskiego można cenić, można lubić albo nie, ale Jacek Kurski robił wielkie produkcje rozrywkowe, które zarabiały dla telewizji pieniądze.